Hej, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj nie wociszek, a mianowicie technologia, a właściwie mały, w cudzysłowie, upgrade mojego komputera. Jak wiecie, podczas ostatnich live'ów zastanawiałem się, e, jaką kartę graficzną kupić, którą, którą wybrać. Mm, miałem, powiem szczerze, dylemat między R T X dwadzieścia sześćdziesiąt a właśnie tą, którą kupiłem, czyli szesnaście sześćdziesiąt Super. Mm, nie był to najlepszy moment na zakup karty, wiem, przyznaję to, że odrobinę, odrobinę chyba przepłaciłem, ale naprawdę niedużo, a mówię, no idealny moment i praktycznie no, musiałem kupić, ponieważ mój brat e, kupił sobie komputer bez karty graficznej, może jakieś tam przebitki z montażu, bo właśnie teraz będę ogarniał swój komputer i później mm, też i jego, czyli moja karta idzie do jego komputera, e, a ja właśnie kupiłem sobie nową, idealny, że tak powiem, moment na e, upgrade. Ja jestem zadowolony, bo można powiedzieć, że sprzedam starą kartę, nie będzie w szafie leżała, a on jest zadowolony, bo ma całkiem przyzwoitą kartę w naprawdę y, przyzwoitych pieniądzach, także obie strony są zadowolone, więc naprawdę grzechem byłoby nie skorzystać z takiej okazji. No i tak jak mówię, sytuacja była, jest w sumie na rynku ciężka. Y, no R T X dwadzieścia sześćdziesiąt, przez to, że weszły te nowe R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti, no wiadomo, że y, zadziały się naprawdę jeszcze do tego koronawirus mm, i, i, i no, sytuacja była ciężka, dostępność kart jest wciąż naprawdę, no ciężko było dostać ją, w szczególności w X-Komie. I powiem Wam szczerze, że to też jest hit, bo zamówiłem w X-Komie jakiś czas temu, jeszcze jej nie dotarła. I wczoraj, dosłownie wczoraj, koło czternastej, czyli niecałą dobę temu, w Media Expercie znalazłem, była na promocji, stówę oszczędziłem i właśnie mi już przyszła z odbiorem do sklepu, ale w niecałą dobę, więc naprawdę no super sprawa. Więc się cieszę z tego powodu. Oprócz karty graficznej kupiłem sobie dysk M dwa, polecany przez wielu Samsung Evo dziewięćset siedemdziesiąt, pięćset giga. No ceny są już takie, że za ten dysk trzysta pięćdziesiąt złotych to jest super cena, a no nie mam jeszcze M dwa, więc na pewno mi się przyda i, i no, zobaczę tą różnicę w prędkości. W szczególności, że S S D ma tylko sto dwadzieścia osiem giga, więc na pewno coś większego się przyda. No i jeszcze kabel H D M I DisplayPort, ponieważ ta karta ma tylko jedno H D M I, jeden DisplayPort, a ja mam dwa monitory H D M I, więc no, taka sytuacja, więc musiałem znaleźć rozwiązanie. No i generalnie pokrótce, czemu szesnaście sześćdziesiąt Super, a nie dwadzieścia sześćdziesiąt? Po pierwsze, w stu procentach mi wystarczy i podejrzewam, że i tak w stu procentach nie wykorzystam, w stu procentach, w stu procentach, no całkowicie pewnie nie wykorzystam jej mocy, grając tylko w wociszka w Full H D i nagrywając, streamując. Mm, także i tak mam zapas, zapas spory.
Jedyna przewaga tak naprawdę R T X-a, no to to są te rdzenie właśnie R T. No ja w żadne gry nowe, nowe praktycznie nie gram. Jak w woci, w wocie będzie mm, ray tracing, to ta karta też powinna ogarnąć, jak był właśnie ten benchmark y, WotNCore y, z no, ray tracingiem, to dawała sobie radę. Także nie powinno, nie powinienem mieć problemów, jeśli, jeśli, jeśli rzeczywiście to wyjdzie. No tak jak mówię, no R T X był droższy o tam pięć stówek około, a dużej różnicy w F P S-ach nie było. Tyle samo V RAM-u yy, i jedyne, tak jak mówię, no te rdzenie i trochę więcej C U D A, yy, tych yy, rdzeni C U D A, także stwierdziłem, że nie opłaca mi się dopłacać i, i nie opłaca mi się dopłacać, nice. Yy, I, i, i wziąłem po prostu tą superkę za tam tysiąc sto pięćdziesiąt złotych, yy, fajną wersję od Asusa Dual Evo yy, O C, więc, yy, więc dobra, zabierzmy się za rozpakowanie. Powiem szczerze, że miałem dylemat, czy nagrywać, czy nie. Zobaczymy, czy to jeszcze wstawię, ale o kurde, czekanie jednak na otwarcie, jak taka karcioszka i generalnie no rzeczy komputerowe są obok mnie, no to naprawdę wyzwanie. Czekajcie, muszę jakoś wygodnie złapać. Okej. Okay. Dobra, wyjdę poza kadr, ale nie chcę pudełka zbytnio rozwalić z wiadomych przyczyn. A niestety mam tendencję, że jak coś otwieram, to zawsze to rozwalam. <laughs> Także wolałbym jednak tego tym razem uniknąć. Bo już widzę, że chyba trochę ułamałem. Okej, pyk. Zawleczka. Udało się. Dobra, także otwieram. Zobaczmy. Tu kolejne pudełko. Dobra, to pudło leci sobie out na łóżko. No i mamy kolejne pudło. Kurczę, ładnie naprawdę zrobione. No i jest karcioszka. No to teraz okej, tu kolejne. Co tutaj jest? Unpacking steps. Ja... Dobra, czyli rozumiem, że muszę to wyjąć. Kurde, co tutaj się dzieje? Dobra, weźmy na razie. O, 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 dobra. Co ja tu mam zrobić? Do góry? Na bok? Co to jest za jakieś opakowanie? Co tu się dzieje? Czy ja tego nie połamię? O, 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 dobra.
O kurde, <laughs> ale to jest... Co to jest za jakieś opakowanie? Dobra, tego nie pokazuję, nie wiem co to jest. No i mam karcioszkę. Dwa wentylatorki. Otworzę sobie dysk od razu. Dobra. No i jest dysk. <laughs> Jakie to jest małe. To jest naprawdę malutkie, nie? No kurczę, naprawdę, naprawdę malutkie. Ja wiedziałem, że to jest małe, nie? Ale że nie aż tak, dla porównania mój kciuk na przykład. Praktycznie tak jak, no może nie kciuk. No, jak palec wskazujący. Pierwszy mój dysk M dwa, jaki kiedykolwiek w ogóle mam. Także dobra, robię cięcie i ogarnąć kompa i najwyżej coś stamtąd wam pokażę. Okej, mały update tego, co się tutaj dzieje. Z ręki nagrywam, chyba będzie najprościej, bo zanim bym statyw ustawił i myślę, że też trochę za niski jest, także wybaczcie, jeśli będzie trząść. Generalnie wyjąłem kompa, otworzyłem. Nie pokazywałem tego, bo pomyślcie sobie, że jeśli przez trzy lata nie czyściłem, to o trochę kurzu było. Tutaj naprawdę nie było źle. Wyczyściłem i zainstalowałem M dwa, tu widać. Też tego nie pokazywałem, bo trochę tata mi pomagał, więc no już we dwójkę się kręciliśmy, gdzieś jeszcze kamerę wcisnąć byłby problem. No ale udało się w końcu. Pierwszy raz w ogóle M dwa instalowałem i, i się chyba udało, mam nadzieję, że będzie działało. Tu wszystko póki co wygląda, wygląda dobrze. No jak mówię, wyczyściłem i odłączyłem, mm, odłączyłem wszystkie dyski S S D jakie mam, czyli H D, S, wszystkie dyski jakie mam, oprócz tej M dwa, czyli S S D K i H D D K tutaj w piwnicy, co, co jest ukryty. Są odłączone, tak jak mi Peter z klanu zalecił, żeby wszystko odłączyć i zainstalować Windowsa na, na czysto, na właśnie na ten M dwa i później po prostu formatować i no i tak właśnie zrobię, bo brzmi sensownie i on się na tym zna, także mu, e, mu zaufam, bo powiem szczerze, że sam bym pewnie na to nie wpadł, żeby wszystko odłączyć i instalować na tym. Mm, no i to tyle. Jeszcze w sumie jest dużo pytań o to, jakiego mam peceta, co mam w pececie. Także tu jest schłodzenie Fortis trzy, pod nim jest Ryzen pięć tysiąc sześćset. Tu mam cztery ramy po cztery giga, yy, trzy tysiące megaherców, dwa Corsare, Corsarze, dwa Patrioty, S S D sto dwadzieścia osiem giga Plextora. Tu na dole jest H D D, jeden terabajt Toshiby. Obudowa to jest Silentium P C Regnum R G cztery T ze szkła hartowanego. <laughs> Tak by the way, jedno szkło udało mi się rozbić, to pozdrawiam kolegów z klanu. Mm, oni wiedzą, o co chodzi, ale tak rozbiłem szkło i jak jeszcze trze-, trzą-, trząsę, trzęsę obudową, to gdzieś słychać jakieś, e, chyba w piwnicy albo po tamtej stronie, mm, pojedyncze kawałki szkła, a, ale no, <laughs> nie jestem w stanie tego w stu procentach wysprzątać, bo wiadomo, szkło hartowane rozwala się na mil-, milion, czy tam nawet może nie milion, ale tysiące kawałków i, i ciężko posprzątać, uwierzcie mi. Y, I do tego jeszcze jest oczywiście, y, płyta główna M S I B trzysta pięćdziesiąt Tomahawk. Mm, i zasilacz tu siedzi, y, Silent U P C Vero L dwa sześćset watów, także to jest mój P C. No i oczywiście karta graficzna właśnie. E, zaraz postawię na statyw, wkładamy nową kartę i pokażę Wam też starą. E, także chwilę na cięcie. Także jakby ktoś się pytał, to jest, e, moja stara karta G T X dziesięć sześćdziesiąt. Niestety trzy giga, nie sześć. To jest chyba największy błąd, jaki zrobiłem póki co w kupowaniu sprzętu komputerowego, że kupiłem trzy giga, a nie sześć, ale była spora różnica cenowa, a ja nie miałem nieograniczonego budżetu. E, w wersji od M S I Armor. Powiem szczerze, czytałem bardzo dużo negatywnych opinii, e, o tej karcie, jednakże no była w dobrej cenie, zdecydowałem się kupić z tego co pamiętam i naprawdę jestem mega zadowolony i dobrze mi służyła i służyć, mam nadzieję, będzie dobrze również, e, mojemu bratu. No i teraz już przechodzimy do włożenia nowej karty, wreszcie. No i dobra, mamy nową karcioszkę. Powiem Wam szczerze, wydaje się być dużo mniejsza, a właściwie taka bardziej kompaktowa niż tamten, e, M S I. Bo, y, zaleta tamtej karty była taka, że miała dwa DisplayPorty, dwa H D M I, więc nie było problemów z monitorami. Y, no, mogłem praktycznie dowolnie i chyba tam jeszcze D V I D. Tak, miała pięć w ogóle wejść, a właściwie wyjść, nie wejść. Yy, więc to był jej bardzo, bardzo duży plus. Tutaj niestety mam H D M I Display, H D M I DisplayPort i D V I D, więc no trochę lipa, ale no jest jedna, jedyna wersja superki G T X-a, która posiada wszystkie, e, znaczy dwa H D M I, dwa DisplayPorty, tyle że jest niedostępna, a ja, i potem była droższa dużo, więc stwierdziłem, że dobra, już wezmę taką. Mm, no i co, no trzeba po prostu wyjąć wszystkie te folijki, wszystko to powyjmować i, i, i będzie coś widać. Kurczę, tak jak myślałem, mam za mały statyw. Także muszę go chwilę przestawić. Dobra, odrobinę wyżej, może coś będzie widać. Slot odbezpieczony, tutaj na tej płycie jest wzmocniony, widzimy, że jest taki srebrny. Yy, sprawdzę tylko, bo przyznam się, że tego nie zrobiłem. Yy, jak to wygląda, jeśli chodzi o śledzie, ale na szczęście tak samo tu różnicy nie ma.
Względem e, poprzednika. No i teraz tylko muszę to e, e, wsadzić. Tu wolę się przypasować, żeby czegoś nie rozpieprzyć przypadkiem. No i dobra, karta chyba usiadła. Ja w sumie chyba błąd zrobiłem, że wcześniej nie wyjąłem zaślepek tych z tyłu. Jeśli chodzi o zasilanie, mamy ośmiopinowe. Także tam tak samo jak tamta yy, dziesięć sześćdziesiąt. Mam nadzieję, że nie nacisnąłem nigdy za mocno. Powiem szczerze, że przy tym składaniu komputerów i tym wszystkim tego się boję właśnie, takiej, wiecie, że coś za mocno zrobię albo czegoś nie wyczuję i, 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 i będzie po zabawie. Także to jest niestety moja wielka, no, no, kontynuując, moja największa obawa. Dobra. Trzyma się. I teraz już ostatnia rzecz, czyli zasilanie weszło. No i dobra. Chyba mamy to. Trzyma się na pewno, trzyma się. O, ciężkie bydle. No i tak się prezentuje. Jeszcze bez podłączenia. Mam nadzieję, że wszystko, wszystko git i niczego nie spieprzyłem. Także ja teraz wszystko po-, po-, podłączam i słyszymy się za chwilę. Dobra, tu będzie słabo z oświetleniem, ale jak stryknąłem tam z tyłu, to już się pali jakaś dioda na lamp, na tej, na karcie graficznej, więc to jest dobry znak. Pierwsze uruchomienie. O kurczę. No chyba działa. O, tak wygląda. Nie zamykam na razie klapy, żeby, żeby, no później te dyski podłączyć, wiadomo. Dobra, i zobaczmy, co tutaj się pojawiło. Okej. Okay. Dobry plan. Włożyć, e, włożyć pendrive. Dobra, w sumie wiecie co? Pominę ten proces. Nie będę wam go pokazywał, to jest standardowe.
Dobra, generalnie dzisiaj mogę po trzech, czterech dniach mogę nareszcie zamknąć temat komputera, ponieważ już wszystko działa. Eee, no oczywiście karta graficzna, bałem się, że nie będzie działała, bo jeśli nie pokazałem wcześniej, to takie coś, coś mi wyskakiwało podczas instalacji systemu. Eee, ale na szczęście wszystko jest z nią ok, wszystko śmiga, był już stream dzisiaj, nagrywanie, też już coś tam nagrywałem, więc wszystko, wszystko działa, dyski też są na szczęście sprawne. Problemem było, o, jak się tu przesunę, o, będzie widać syf, trudno. Problemem było to, że ta karta ma H D M I, DisplayPort i D V I D. Ja mam dwa monitory na H D M I. No oczywiście jedno idzie normalnie. No i do drugiego potrzebowałem przejściówkę. No najpierw kupiłem sobie kabel DisplayPort H D M I, nie działał. No i Peter mi na szczęście polecił. Czekajcie, jakieś światło. No, oczywiście tu latarki nie da się włączyć. No, mniejsza, generalnie zaraz spróbuję, poczekajcie. Dobra, generalnie Peter mi polecił kupienie przejściówki z, a właściwie adaptera z D V I D na H D M I. Skoro ten kabel nie działał, kupiłem za dziesięć złotych marki Savio Filtech Technology. Dosłownie dziesięć złotych niecałe kosztowało i naprawdę daje radę. Pie-, no, pie-, pierwszy dzień mam dzisiaj, wszystko działa na szczęście. Powiem, się, powiem szczerze, bałem się, że albo będę musiał kupować nowy monitor, albo nie wiem, kartę wymieniać, bo no wiecie, no streamując, nagrywając, no te dwa monitory yy, naprawdę trzeba mieć, bo jest dużo, dużo wygodniej, dużo prościej, także na szczęście wszystko się udało. Jeszcze raz dzięki Peter za pomoc, za radę. No po prostu taki adapterek, taka kostka, wpinamy ją do karty graficznej i dalej już mamy normalne wyjście H D M I. Mm, także wszystko działa i to tyle z tego odcinka. Nagrywałem go kilka dni, także nie wiem, co powiedziałem wcześniej, już nie pamiętam. Yy, więc yy, no podsumowując, karta działa, szesnaście sześćdziesiąt super, yy, dysk M dwa Samsunga pięćset giga też działa i W dziewięćset siedemdziesiąt, no nie widać go, jest tam pod kartą. I dodatkowo na szczęście drugi monitor, dwa monitory działają. Także wszystko git, dzięki za oglądanie. Mówię, nie wiem, co z tego wyjdzie. Yy, przy montażu zdecyduję, czy to w ogóle pokazać, czy nie, no bo byłem trochę mm, może nie zestresowany, ale no po prostu wiecie, jak to jest, kiedy się nowe części do kompa kupuje. Podekscytowany, o. Podekscytowany byłem, także zobaczymy, co z tego wyszło. Dzięki i do usłyszenia.
A jeszcze zapomniałem powiedzieć w ogóle o bataliach z Windowsem, <laughs> bo tu historia jest długa. No w tle pokażę komputer, bo w sumie nie mam co lepszego pokazywać. Się, się, się położyłem na podłodze i nie chce mi się wstać. Yy, generalnie to wziąłem sobie instalkę na pendrive'a. Nie chciało zainstalować. Próbowałem później instalkę na pendrive'a Rufusem, nie z oficjalnej strony, tylko Rufusem. Też nie chciało się zainstalować. No i w końcu zainstalowałem z płyty i on się zainstalował. Ja myślałem, że mi wywaliło tą instalkę. Na siłę próbowałem odpalić z tej płyty Windowsa. Okazało się, że już jest na dysku. Także na szczęście okazało się, że, że wszystko działa, a ja po prostu na siłę próbowałem zrobić coś, co nie było konieczne, no bo wszystko już było zainstalowane, także no. <laughs> Instalowanie Windowsa level perfect. Nie ma tak umieć złożyć komputer, a nie umieć zainstalować Windowsa. Nice. Dobra, także to tyle. Dzięki. Siemanko.